Witam Was wszystkich i zapraszam do lekcji poświęconej wymowie. Tutaj nie będzie wszystkich reguł odnośnie wymowy, będzie jeszcze kolejna lekcja, ale będą wszystkie sylaby i ich wymowa. Ba, czytane jako ba, une bactérie, une bactérie. B, czytane jako B, un berceau, un berceau. B, czytane jako B, un biberon, un biberon. Bo, czytane jako bo, une botanique, une botanique. Bu, czytane jako by, i zazwyczaj będziemy widzieć, że u czytane jest właśnie jako u. Un budget, un budget. C czytane jako K, un cacao, un cacao. C czytane jako S, célèbre, célèbre. C czytane jako si, une cible, une cible. Co czytane jako ko, un cocotier, un cocotier. Cu czytane jako Q, un cube, un cube. Da czytane jako da, une datation, une datation. D czytane jako D, un débat, un débat. D czytane jako D, un dictionnaire, un dictionnaire. Do czytane jako do, un docteur, un docteur. Du czytane jako du, un duel, un duel. Fa czytane jako fa, une façon, une façon. Fe czytane jako fe, fédéral, fédéral. Fi czytane jako fi, un fichier, un fichier.
Faux, czytane jako fo, une folie, une folie. Fou, czytane jako f, un fumé, un fumé. Ga, czytane jako ga, gagner, gagner. G, czytane jako ż, un gel, un gel. Gi, czytane jako ż, un gibier, un gibier. Go, czytane jako go, un gobelin, un gobelin. Gu, czytane jako gu, gustatif, gustatif. G, czytane jako ż, une gymnastique, une gymnastique. H, pamiętajmy, że litera H jest niema, więc będzie A. Habiter, habiter. H, czytane jako E. Hebdomadaire, hebdomadaire. Hi, czytane jako I. Un hibou, un hibou. Ho, czytane jako O. Une hoche, une hoche. Hu, czytane jako U. Un hublot, un hublot. H, czytane jako I. Hybride, hybride. Ja, czytane jako ża, jamais, jamais. Je, czytane jako że, j'étais, j'étais. Jo, czytane jako żo, une Joconde, une Joconde. Ju, czytane jako ż, un jus, un jus. K, czytane jako K, un kaléidoscope, un kaléidoscope. K, czytane jako K, un kebab, un kebab. Ki, czytane jako ki, un kilo, un kilo.
Ko czytane jako ko, un Coran, un Coran. Q czytane jako Q, Kurde, Kurde. K czytane jako ki, le Kyrie, le Kyrie. La czytane jako la, un labour, un labour. Le czytane jako le, une leçon, une leçon. Li czytane jako li, une liberté, une liberté. Lo czytane jako lo, localiser, localiser. Lu czytane jako lu, une lumière, une lumière. Lu czytane jako li, un lycée, un lycée. Ma czytane jako ma, une madame, une madame. Me czytane jako me, un médecin, un médecin. Mi czytane jako mi, le midi, le midi. Mo czytane jako mo, mobiliser, mobiliser. Mu czytane jako my, une musique, une musique. My czytane jako mi, mystérieux, mystérieux. Na czytane jako na, nager, nager. Ne czytane jako ne, nécessaire, nécessaire. Ni czytane jako ni, un niveau, un niveau. No czytane jako no, nocturne, nocturne. Nu czytane jako nu, un nuage, un nuage. Ny czytane jako ni, un nylon, un nylon. Pa czytane jako pa, pacifique, pacifique.
P czytane jako P, un pédicure, un pédicure. Pi czytane jako pi, un pigeon, un pigeon. Po czytane jako po, une poche, une poche. Pu czytane jako pu, public, public. P czytane jako pi, un pyjama, un pyjama. Gdy chodzi o literę Q, to nigdy nie jest tak, żeby występowała litera A od razu po Q. Zawsze jest Q oraz U. Więc będzie qua, czytane jako K, une qualification, une qualification. Que, czytane jako ke, québécois, québécois. Qui, czytane jako ki, qui, qui. Quo, czytane jako ko, quotidien, quotidien. Ra, czytane jako ra, rabattre, rabattre. Re, czytane jako re, une réaction, une réaction. Ri, czytane jako ri, riche, riche. Ro, czytane jako ro, un robinet, un robinet. Ru, czytane jako ry, une ruche, une ruche. Ry, czytane jako ri, un rythme, un rythme. Sa, czytane jako sa, un sable, un sable. Se, czytane jako se, second, second. Si, czytane jako si, sifflet, sifflet. So, czytane jako so, social, social. Su, czytane jako sy, subir, subir. Sy, czytane jako si, une syllabe, une syllabe.
Ta, czytane jako ta, un tabac, un tabac. I w osobnej lekcji będzie właśnie o tym, dlaczego czasami C na końcu jest czytane, a czasami, jak w tym przypadku, nie. T, czytane jako T, un technicien, un technicien. Ti, czytane jako ti, un ticket, un ticket. To, czytane jako to, une tolérance, une tolérance. Tu, czytane jako tu, tuer, tuer. Ty, czytane jako ti, typhique, typhique. Va, czytane jako wa, vaccin, vaccin. V, czytane jako W, un vecteur, un vecteur. Vi, czytane jako wi, vibrer, vibrer. Vo, czytane jako wo, un vocabulaire, un vocabulaire. W, czytane jako w, un vulcain, un vulcain. I jeszcze jest dyftong OE, un vœu, un vœu. Wa, czytane jako wa, un wagon, un wagon. W, czytane jako łe, un western, un western. Vi, czytane jako wi, un wigwam, un wigwam. Wo, czytane jako wo, un wolfram, un wolfram. W jest tylko w jednym wyrazie. Une Wyandotte, une Wyandotte. Ksan, czytane jako gzon, un xanthon, un xanthon. Kse, czytane jako gze, une xérocopie, une xérocopie. Ksi, czytane jako gzi, un Ximenia, Un Ximenia. Xo czytane jako gzo, un xoanon, un xoanon. Ksy czytane jako gzi, un xylénol, un xylénol. YA czytane jako ja, un yaourt, un yaourt. YE czytane jako je, le yeti, le yeti. YO czytane jako jo, un yoga, un yoga. YU są dwie możliwości, albo ju, albo ju, un yuka, un yuka, albo un yuka, un yuka. Za, czytane jako za, zapę, zapę. Z, czytane jako z, un zèbre, un zèbre. Zi, czytane jako zi, zipe, zipe. Zo, czytane jako zo, un zodiaque, un zodiaque. Zu, czytane jako z, zut, zut. Z, czytane jako zi, un zygote, un zygote. To wszystko w tej lekcji. Będzie, tak jak mówiłem, kolejna lekcja poświęcona wymowie i oczywiście też kolejne lekcje. Do zobaczenia. Au revoir.